Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest 28 lipca. Chciałem bardzo krótki filmik, taki przypominający Państwu pokazać. Przypominający o czym? No, zauważyłem, że wielu kolegów, widząc taką piękną pogodę, zapomina o tym, że w większości rejonów, w tym i u mnie, w tej chwili dla pszczół jest zielona pustynia. A jest to najważniejszy okres od 6 lipca do 16 sierpnia powinniśmy dbać o jak najbardziej intensywne czerwienie matek. Jak podaje Wanda Ostrowska w piątym wydaniu Gospodarki Pasiecznej, bodajże na stronie 70, pamiętam, jeśli dobrze pamiętam, że pszczoła, która w tym wygryzie się z czerwiu złożonego w tym właśnie czasie, w największym procencie przeżywa zimę. Od 80 paru nawet do 88% te pszczoły, które wygryzą się z jajeczek złożonych od 6 lipca do 16 sierpnia. Czyli już taki ten filmik jest jakby troszkę spóźniony, ale jeszcze pamiętamy o tym, że wszystko się da nadrobić. Nie możemy liczyć na to, że nasze pszczoły nabudują pokolenie, które będzie miało zimować we wrześniu, w październiku. To, że zmienił się nam klimat i że zmieniły się temperatury, to to jeszcze nie zmienia podstawowej biologii pszczelej, cyklu rozwojowego, bo ten cykl zależy od fenologii, od pożytków, jakie pszczoły mają. A to się nie zmieniło. No, może się zmieniło trochę, że doszła nawłoć, ale pożytek z nawłoci, pyłek z nawłoci jest tak późny, że on już na ten czerw, na którym nam zależy, nie wpływa. Ja uciekam się do prostego, moim zdaniem, podkarmiania słoikami litrowymi. Pszczoły dostają no właśnie od gdzieś 10 lipca dostają po litrze syropu co drugi dzień. Pokażę Państwu, jak ja to robię.
Najwygodniejsze są takie słoiki z podziurawioną pokrywką. No, można je dostać nawet gotowe takie. Jeśli ktoś nie ma powałki, tak jak ja, to może po prostu dawać to na górne listewki ramek. Jeden jest tutaj tylko problem i tu też chcę Państwu pokazać. Tu jest 27 chyba otworków i pszczoły to kitują. One przedwczoraj dostały swoją porcję, już zdążyły wypić i zakitować to wszystko. Żeby te 27 otworków oczyścić, no to trzeba by było stać chwilkę przy tym ulu. Ja sobie zrobiłem taką sztancę i mam mrówki wszędzie włażą. Staram się to robić za jednym zamachem. Tak, za jednym zamachem pod warunkiem, że trafię w pierwszy otworek. O właśnie, czym innym trafiałem w pierwszy otworek i nie mogłem. No właśnie, jak człowiek się chce popisać i się spieszy, to tak to jest. A jeszcze mrówki łażą. O, proszę. I wszystkie 27 otworków od razu się przeczyściło. I też mam takie wiaderko specjalne do tego, żeby sobie wygodnie nalać, nie rozlewać tego syropu, bo wiadomo, teraz nie ma. To nie jest syrop, ja akurat inwertem podkarmiam. No i nawet tą sztancą łatwo jest mi ten. Teraz to zdejmuję, wszystkie otworki są przeczyszczone i tylko muszę te koleżanki stąd usunąć, żeby ich nie przygniatać. Dobra.
Aż uparte, no. Koniecznie chcę szczotki. Dobrze. No i w ten sposób każdą rodzinę co drugi dzień zaopatruję. To proszę na to nie patrzeć, bo to jest takie dorobione. To można też stosować do podniesienia nad powałkę takich półkorpusów, tak jak tam jest. No w każdym razie wszystko jedno jak. Idzie to szybko. Więcej nie będę Państwu pokazywał. Proszę, proszę zadbać, bo naprawdę jest sucho w ulach. A jeśli w tej chwili się nie dorobimy pszczoły dobrze odżywionej, która ma zimować, to ta stara, która się tam wykarmiła na poprzednich pożytkach, nie wiem, na lipie, co tam u Państwa było, zginie i do zimowli pójdą osłabione rodziny. Dziękuję Państwu bardzo.